Witam Państwa bardzo serdecznie w salonie Skoda Bielanowski w Bydgoszczy, w dziale aut używanych, w programie Das Welt Auto i zapraszam na prezentację samochodu, który dla Państwa przygotowałem, a będzie to Skoda Octavia 2.0 TDI 150 koni w wersji Style z przebiegiem 145 tysięcy kilometrów. Do wglądu oczywiście całą historię serwisową pojazdu. Auto jest bezwypadkowe, bardzo fajnie wyposażone. W wyposażeniu znajdziemy takie rzeczy jak na przykład podgrzewana kierownica i fotele, full LED z przodu, czujniki parkowania przód, tył, 17-calowe koła i wiele, wiele innych ciekawych rozwiązań, które tutaj producent zastosował w tym pojeździe. W tej chwili zapraszam Państwa na prezentację. Pozdrawiam.